Witam was, jestem Modek, a to moja mapka Escape, którą robiłem pff, od, odkąd pamiętam, już dawno, dawno. E, teraz na szybko ją tutaj przedstawię, tak? Widzi, no wasz Modek, to wasza mapa szybko, szybko. Aktualnie to mapa Speed, dobra. Kiedyś ją robiłem, że nie było za błędy. E, za błędy. E, powiem wam, fuck. O mój Boże. Chwileczkę. Oh my god. O, miejsce, dobra. Dobra, biegniemy dalej. Tu, tu, tu. Zrobię później jakąś lepszą taką mapkę, nie? To jest taka próbna. Dobra, szukaj zejścia. Bum, bum, bum. Specjalnie ułatwiłem. Tak, spadacie do wody. Fajny efekt. No i lecimy dalej. O, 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 o. Oh shit. Mapkę do pobrania będziecie mieli w opisie. To oczywiście nie chce mi się akurat. To jest pierwsza mapka z moich trzech mapek Escape. E, więc no. E, dobra. Znowu woda. Dobra, idziemy do góry. No i proszę, tabliczki. No i tutaj, że możecie wysadzić. Dobrze, to było na tyle mojego krótkiego speeda. Czołem!